Ciche fale, płaskie morze, zobaczcie. Małe statki rybackie gdzieś w oddali. Poszukują pożywienia. No i ten świat należy do nich. Ich pracą muszą wyżywić całe rodziny. Bardzo duża część lokalnej społeczności tutaj właśnie żegluje, czyli łowi ryby. Też bardzo duża ilość, część ludzi pracuje w turystyce, ale można zwiedzać Indie samemu. Nie kupujcie biletów z wycieczką. Nie korzystajcie z tego typu rozwiązań. To jest bardzo drogie i niepotrzebne totalnie. Zobaczcie. Agonda Beach. Tam dalej jest Candolim, Calangute i tak dalej, i tak dalej. Baga, Vagator. No i nasza część. I zobaczcie, jak mało ludzi. Pojedyncze osoby na plaży. Także słuchajcie, trochę słońca wam nie zaszkodzi rzucić, co? Ale spokojnie to morze. Pozdrawiam was. A może jakieś okno na świat? Zobaczcie. Dzień dobry. Witamy w raju. Zobaczcie, jaka woda. I tak jest wszędzie.
Szanowni Państwo, plaża Candolim. Dosyć sporo ludzi, tak jak wam powiedziałem wcześniej, ja tutaj po prostu nie przyjeżdżam, bo to jest bardzo dużo ludzi, bardzo dużo Rosjan. Natomiast tutaj można de facto też skorzystać z takich usług, jak na przykład takie wycieczki motorowerowe, dobrze powiedziałem? Nie wiem, wodne, tak może bym powiedział, jakieś bungee, jakieś tam banany, jakieś tam spadochrony i tak dalej, i tak dalej. I ta plaża jest na tyle duża, że wydaje mi się, że no, ze 2-3 kilometry, ze 2-3 kilometry może mieć. Plaża ta nie należy do najtańszych, od razu też powiem. Tutaj hotele zaczynają się od 300 zł, 250 zł. Oczywiście można znaleźć coś tańszego, ale niestety no, ja z takich usług nie będę korzystał, bo jestem tu 3 miesiące, więc musi mi starczyć pieniędzy na wszystko. Niemniej jednak, no zobaczcie, da się żyć w fajnym miejscu? Da się, tak? Z fajną plażą, bardzo fajną plażą. Zupełnie inny piasek niż na Morjim, on jest taki nieco grubszy, taki sam jest na Sri Lance na przykład. Natomiast bardzo dużo restauracji, bardzo dużo kelnerów, bardzo dużo takich ludzi, którzy zapraszają do usiąścia na leżak, do wypicia sobie kawy, herbaty, czy ewentualnie spożycia jakiegoś posiłku, więc de facto zachęcam. Podsumowując, no plaża nie dla mnie, po prostu plaża nie dla mnie. Ja wolę coś bardziej osamotnionego, gdzie tych ludzi praktycznie w ogóle nie ma, jeżeli są to jakieś jednostki. Także spójrzcie sobie, jak to wszystko wygląda. Kolejna plaża, o ile się nie mylę, to chyba będzie Calangute. Także zapraszam dalej. Odbyliśmy małą wycieczkę po plaży Candolim. Plaża Candolim, tak jak powiedziałem, jest bardzo dużo ludzi. Jak zauważyliście dzisiaj, koło mnie wszędzie są ludzie, cały czas coś się dzieje. Tutaj jest cennik na przykład tego, co ewentualnie możecie skorzystać, więc zachęcam do zapoznania się z jego treścią. Jeżeli macie ochotę, jak najbardziej. Ja de facto skorzystałem ze wszystkiego, ale to nie teraz, tylko w poprzednim przy wyjeździe, więc de facto ja już jestem tutaj zwiedzony, że tak powiem, w 100%, więc wiem co i jak. Jedziemy dalej. To jest akurat wyjście, ale jakbyście szli w kierunku plaży, to jest z tyłu za mną. Natomiast takie jest wejście do tej plaży. Zadbane. Tak, zadbane. Parking tutaj.
Słuchajcie, przed nami Calangute, Calangute Beach. Jest to taka środkowa część Goa, w sensie takim, że to jest tak mniej więcej po środku wszystkich tych plaż. Więc oczywiście te plaże są też za lotniskiem Vasco da Gama, czyli Diabolim. Niemniej jednak ja się tutaj kieruję tym, że taka najodleglejsza plaża to Agonda. W związku z tym oczywiście można jeszcze polecieć sobie, czy pojechać na Palolem, ale tam no, trasa 100 km to się jedzie naprawdę, słuchajcie, 4 godziny. Więc no, skuterem w życiu, w taksówce po prostu mi się nie chce, żeby zwiedzić te plaże, jechać aż tyle czasu, w związku z tym niestety ich nie pokażę. Ale tutaj Calangute, zobaczcie, ile jest ludzi, mnóstwo po prostu. No ja tego nie akceptuję zupełnie, więc zobaczycie sobie, jak to będzie wyglądało za chwilę. Jak zauważyliście, czysto, ludzie przyjaźni, bardzo nastawieni pozytywnie do ludzi. Zastanawiam się tylko, po co to światło się świeci. No ale może tak ma być. I tak, zobaczcie sobie, jak to wygląda. Czy może mi ktoś powiedzieć, że tutaj są plaże bardzo brudne? Nie, jakieś pojemniki zawsze się zdarzają, to jest normalne. A to jest czynnik ludzki niestety. Ale nie ma sensu. Są kosze na śmieci, więc na pewno widzicie, że to jest praktycznie wszystko, co ewentualnie można zobaczyć. Dużo statków, tylko dlatego, że oni tutaj właśnie mają spadochronę, jakieś tam banany, jakieś tam jeszcze inne uciechy dla innych ludzi. Więc no, mnie ta plaża ogólnie też nie pasuje, tylko dlatego, że to jest mnóstwo ludzi. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. <clears throat> Plaża aż tam do samego końca, do samej góry. Za tymi górami jest nasza plaża, czyli Morjim Beach. A tutaj, jak widzicie, Calangute, tam już widzę, że płyną sobie na chyba bananie, na motorówce. Także tutaj ludzie się bawią dosyć intensywnie. No, jeżeli lubicie taki sposób spędzania czasu, no to zachęcam, bo naprawdę jest fajnie. Natomiast, no, tak jak mówię, no nie dla mnie, bo no, tutejszy świat tej plaży akurat mi totalnie nie odpowiada. Zobaczcie, że sami narodowościowcy hinduscy, Bangladesz, a tam w oddali bardzo dużo restauracji i bardzo dużo Rosjan, turystów z Anglii.
Także, cóż powiedzieć. W każdym miejscu każdy znajdzie coś swojego. Ja tutaj niestety nie odnajduję nic, co może być fajnego dla mnie. Aby tak naprawdę zobaczyć, gdzie chcecie zamieszkać, czy ewentualnie przebywać podczas wakacji, to zachęcam nawet do takiego rozwiązania, żebyście sobie wynajęli hotel na 3 dni, czy nawet na 2 noce, i popodróżowali sobie po takich Goa, tak? Może zobaczycie, że jakieś miejsce jest dla Was akurat takie, że Wam pasuje, że pasuje Wam takie życie i takie funkcjonowanie, więc czemu nie? Ja, ponieważ jestem na Goa szósty raz, znam bardzo dobrze właścicieli pewnych hoteli, do których zawsze przyjeżdżam, zawsze jestem bardzo mile widziany, mam bardzo fajne ceny. W związku z tym, no ja nie mam potrzeby zmiany tej lokalizacji. A czasem jak mam ochotę właśnie pojechać na inną plażę, skoczę w motor i lecę. A jak nie mam ochoty na motor, bo na przykład jest to odległy zakątek części Goa, no to wynajmuję właśnie taksówkę, pytam się innych ludzi, czy ktoś by chciał zobaczyć i tak dalej, i tak dalej. Wtedy zrzutka na taksówkę i jedziemy razem. Także jeszcze raz podsumowując, ostatni rzut na Calangute Beach i do zobaczenia wkrótce. Picie zimnej wody w takim czasie, gdzie jest mega gorąco, to jest 10 rano, ale jest ukrop niesamowity, więc tak naprawdę ja zawsze codziennie piję po kilka litrów gazowanej wody. Wiecie dlaczego z poprzednich na pewno odcinków, ale taka woda gazowana, zimna z lodówki, litrowa, kosztuje w sklepie 20 rupii, czyli 80 groszy, 82 dokładnie. Och, jaki upał. Przesyłam wam trochę tego słońca, bo u was pewnie zimno, jak nie wiem co.